Hej wszystkim, witajcie w kolejnej części makijaży z serii owocowej. Będzie to ostatni makijaż z tej serii, będą to cytrusy. Po prostu już koniec serii, no bo chciałabym właśnie zacząć coś innego. Chciałabym już właśnie zakończyć, nie żebyście już ciągle podawali nowe pomysły. Powiedzmy koniec, wystarczy. Mam nadzieję, że Wam się seria bardzo podobała, chociaż trochę podobała <laughs> i że skorzystałyście z niej, troszkę inspiracji, może troszkę kreatywności, może i Was poruszyłam. I troszeczkę, jak widzicie, troszeczkę nowe pomieszczenie, bo wreszcie udało mi się w domu oddzielić miejsce, gdzie mogę sobie zrobić swoje studio. Jeszcze jest na fazie, powiedzmy, <laughs> prac nad tym moim małym studiem, ale to jest wstępne ustawienie. Postaram się, żeby ustawienia późniejsze były dużo lepsze. Więc mam nadzieję, że będzie Wam się lepiej oglądało i mi, że się będzie wygodniej po prostu kręciło. I mam tutaj po prostu duże okno i mam tutaj ładne światło dzienne. I tutaj właśnie kombinuję, jakby to zrobić, żeby mi było tak wygodnie. Dobra, nie o tym. Mam nadzieję, że Wam się spodoba makijaż. Momentami, kurczę, prześwietliło mi, w sensie za jasno było, postaram się to jakoś skorygować. Mam nadzieję, że mi się uda. Jest to bardzo prosty makijaż. Mniej więcej będziecie miały ten zamysł w głowie, jak ja to zrobiłam i czego użyłam. Wszystkie listy kosmetyków Wam wypisałam na dole i zapraszam do oglądania. Zacznę sobie od pokrycia powieki paint potem, właśnie z MAC-a takim beżowym, który mi zneutralizuje te zaczerwienienia na powiece. Wezmę sobie teraz korektor. Jakiś właśnie taki beżowy korektor, mały pędzelek i wyczyszczę sobie właśnie korektorem tą linię tutaj. Czasem używam kredki białej, właśnie jak Wam kiedyś pokazałam. Czasem używam korektora. Zależy co mi tam, z czym mam czas się bawić. Zanim paint pot przeschnie, troszeczkę go przypudruję, żeby nie był mi aż taki klejący, bo mi się będzie źle rozcierało cienie. Więc po prostu przyspieszam, nie mam czasu czekać, aż wyschnie. Zaczniemy sobie od żółtego cienia. Nie byłoby cytrusów, gdyby nie żółty. Mam tutaj taki żółciutki, ładny kolor. I go sobie nałożę na całą powiekę. Niech właśnie ten żółty, cytrusowy element będzie głównym elementem, bo cokolwiek właśnie nakładamy na największą powierzchnię powieki jest głównym elementem. Więc chcę, żeby u mnie górowały żółcie.
I teraz wezmę cień z KOBO. I to będzie moja pomarańczka i mój grapefruit, bo to jest pomarańczowy cień, który mieni się na różowo. Różowy jest grapefruit, pomarańczowy jest pomarańcza, więc to jest takie dwa w jednym. I myślałam go nałożyć tutaj w załamaniu i rozcierać ku górze. To przepiękny cień na lato, mi się wydaje. Nie używam go wystarczająco często, mi się wydaje, musimy to zmienić. Czy ja muszę? I rozcieram tym, co mi zostało na pędzlu, aż po sam łuk brwiowy praktycznie, bo im po prostu mniej tego cienia, tym bardziej on się mieni na różowo, a tam, gdzie go nałożymy najwięcej, on będzie bardziej pomarańczowy. Bardzo lubię takie opalizujące cienie, to można naprawdę dużo efektów nimi uzyskać i pięknie się mienią w zależności, jakie światło pada na nie. W ten sposób to będzie nasz grapefruit z pomarańczką. Następnym elementem, następnym kolorem i następnym cytrusem będzie limonka. Nie może zabraknąć limonki w cytrusach. I myślałam go nałożyć na dolną powiekę. Limonki mamy jaśniejsze, ciemniejsze. Środek mają bardziej właśnie taki jasnozielony, skórkę mają ciemnozieloną, ale nie chcę tutaj dodawać ciemnej zieleni, bo to by było, mi się wydaje, zbyt mocno, jednak cytrusy niech to będą właśnie takie soczyste, świeże kolory. Tym samym nie nałożę też czarnej kreski, bo też mi się wydaje, że to było za dużo. Nie ma czarnych elementów w cytrusach. Nie licząc może łodygi brązowych. Mi się wydaje, że to wystarczy, co teraz będę robić. Czyli na całą dolną powiekę nałożyłam taki właśnie jasny zielony. I może w te pędzle. Może w wewnętrznych kącikach nałożę może złoto. Powiedzmy, że <laughs> będzie taki element cytrusowy, że żółty. Troszeczkę złota, niech się tu pojawi. Jako rozświetlenie. Tyle wystarczy, mi się wydaje. Nie za dużo. Sam właśnie ten kącik, który po prostu aż prosi się o rozświetlenie. I to jest wszystko, mi się wydaje, na nasze oczy. Teraz zalotka.
Teraz używam takiej bazy pod maskarę z Shiseido, która ma wydłużyć i zagęścić nasze rzęsy. Takie włókienka się przyklejają, ona jest przeźroczysta, nie jest biała. I naprawdę działa. Do końcówek rzęs przyklejają się te małe włókienka, co widać pod światło zaraz po nałożeniu. I te rzęsy są jeszcze dłuższe. A teraz mam manię na długie rzęsy, bo moje naturalne zrobiły się wreszcie długie, więc czemu nie pozwolić im być jeszcze dłuższymi. Trochę bronzera na boki twarzy. I na usta właśnie taki, na ustach mam, już nałożyłam. W takim kolorze mi się wydaje troszkę grejpfrutowy, taki bardzo delikatny. Mi się wydaje, że pasuje do naszych cytrusów. Zatem tak wygląda mój cytrusowy makijaż, zwieńczenie mojej cytrusowej serii. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam pomoże w wyborze swoich makijaży wakacyjnych, no bo kiedyś tak malować, jak nie w wakacje, prawda? Także dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do następnych makijaży. Pa, pa!